Siema, w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy postępowego rolnika, już wsiadam sobie do naszej dwunastki. Wy możecie napisać hashtag talerzówka, a wam przypnę serduszko, jeżeli napiszecie ten komentarz oczywiście bezbłędnie. A wybijajcie już na mojego Instagrama, bo ja już wiem, jakie rzeczy mam do rozdania dla was w konkursie, który będzie już w tym tygodniu. Także kto jeszcze nie obserwuje, to zapraszam, bo tak naprawdę jak nie obserwujecie, nie macie szans na wzięcie udziału w konkursie, a będą to... Zresztą, zresztą zobaczycie, kto będzie śledził mojego Instagrama, ten będzie wiedział, nie będę na razie tutaj nic zdradzał, ale nagrody są fajne, a to dopiero będzie pierwszy z dwóch konkursów, bo drugi konkurs też będą wartościowe rzeczy. Także no co, wystarczy, wystarczy czekać i mnie obserwować. Pamiętajcie, żeby zostawić oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, bo jednak te zasięgi YouTube'owe są e, słabe, tak w skrócie mówiąc, i wbijajcie dzisiaj o dziewiętnastej na live'a. E, gdzieś tam dwie godzinki grania, bo oczywiście teraz wtorek, e, czekaj, to w środę jest odcinek, no. E, no to tak czy siak we wtorek była Liga Mistrzów, to ten live pewnie nie był zbyt długi. E, dzisiaj środa to jest też Liga Mistrzów, także live też pewnie nie będzie nie wiadomo jak długi, jakieś tam standardowe dwie godzinki. Mm, ale coś tam trzeba odpalić, bo coś tam trzeba porobić i ponadrabiać co niektóre serie, bo jesteśmy już lekko do tyłu, powiem wam. Ale tutaj kartofle też czekają na wykopanie, dziś niedługo będziemy to robić. A na razie tak, no talerzowanie tego pola. Tutaj mamy aktualnie, jak wiecie, dosyć duży kawałek. Do talerzowania mamy raz, dwa, trzy, no i plus to, czyli mamy cztery pola, takie dosyć spore, dlatego ja najprawdopodobniej będę sobie robił agregatem też. E, mamy dwa pola do bronowania, także też raczej sobie to zrobimy e, i któreś pole też sobie przygotujemy pewnie agregatem. A na razie wjeżdżamy sobie na to pole, żeby tu nie było żadnej funkcji ustawionej, żeby nam się pole nie tworzyło. Dobra, nie ma zezwolonego na tworzenie pól. Tu sobie zrobię tą talerzówką, żeby to wszystko ładnie zrównać, to jest po pierwsze. I tutaj jest coś zasiane, ja tego no wiadomo nie będę chciał zasianego, tylko po prostu e, będziemy mieli to wszystko elegancko zasiane, już wiecie, na całości. E, jeżeli chodzi o co tu będziemy siali, to jeszcze nie wiem, to wszystko się ogarnie. I też zastanawiałem się nad kupnem agregatu cztery i dwa metry, e, bo tak naprawdę nie jest to jakiś mega duży wydatek, aby się przydał na te większe pola, bo to jest czterometrowe, no wielkiej różnicy nie ma, ale zawsze to jakieś tam dwadzieścia centymetrów to jest lekki, lekki e, przeskok, co nie? No i można to oczywiście gdzieś tam sobie kombinować, to kupować, ale też no, ciągnika na razie większego nie kupimy. Ten ma sto dwadzieścia koni, jak na razie jest wystarczającym ciągnikiem. Może jak będzie jakiś jeszcze większy przeskok, jeżeli chodzi o ciągniki i wiecie, i większą moc, dopiero coś będziemy sobie kombinować. Dobra, ja sobie nie wiem, jak będę jeździł tutaj, bo tutaj najlepiej to by było jeździć no w sumie dookoła, bo można było robić tamten kawałek zacząć, tak czy siak ja muszę zrobić całe pole, Boże, jak tu w te krzaki wjeżdżamy. No i później sobie dopiero ogarniemy.
tamtą część. Ja też kupiłem to pole, jak wiecie, najnowsze i tam teraz trwają całe prace, bo tam muszę skosić to pole. Gdzieś tam nam dojdzie troszeczkę tego owsa, nawet bardzo dużo, bo już tam mam ponad dwadzieścia tysięcy litrów na przyczepach, a jeszcze tam zostało no z jedna trzecia kawałeczka, także mi się zdaje, że około trzydziestu tysięcy litrów zboża tego oczywiście będzie. No i wiadomo też no, dosyć dużo belek, dlatego na następny rok najprawdopodobniej belki to już będą szły tylko i wyłącznie na sprzedaż, a nie, a nie o tako. Jeżeli ta seria będzie się toczyła, na pewno się będzie toczyła jeszcze gdzieś tak w maju powiedzmy, no to najprawdopodobniej seria zacznie się od multi, jeżeli chodzi o jakieś tam odcinki powyżej, nie wiem, sześćdziesiątego, siedemdziesiątego, no bo samemu to gospodarstwo jest już ciężko obracać, obrabiać i najprawdopodobniej po prostu dojdzie do tego, do takiego czegoś, że bo będzie to, to typ tak jakby pracownika, że kogoś będę brał po prostu na odcinek, modpack z tego wydam, mapę wam dam w takiej wersji jak ja mam i będziemy tworzyć serię na multiplayer. Nie na każdym odcinku, bo raczej każdego będzie ciężko ogarnąć, żeby wiecie, tak co odcinek był po prostu multiplayer, ale jak będą jakieś prace polowe, takie jak na przykład agregatowanie czy tam oranie, no na pewno na dwóch będzie to szybciej szło niż robić to pojedynczo i odcinki też będą takie bardziej dynamiczne troszeczkę, ale to się wszystko okaże, bo na razie tak mówię, ale to wiecie, jeszcze cały praktycznie marzec, kwiecień i dopiero wtedy będziemy coś myśleć nad seriami multiplayer i na pewno jakieś polskie gospodarstwo będę chciał zrobić właśnie na multi, bo moim zdaniem to jest rzecz taka nawet dosyć bardzo potrzebna. Dobra, pojedziemy sobie na razie od tamtej strony, nie będziemy jeździć tylko i wyłącznie tym kawałeczkiem. E, bym sobie zrównał teraz to wszystko, pojedziemy sobie może bardziej środkiem. Tutaj po tym zasianym to i bronami można pojechać, e, tak naprawdę i też by było dobrze, ale już jak już jeździmy tą talerzówką, też ten ciągnik jakoś mega z tą talerzówką się nie męczy, także jest elegancko. Talerzówka wiadomo, można było tu zrobić, nie wiem, bronami czy tam agregatem, to już bez różnicy, ale tamtego agregatem raczej, no takim co my mamy, to będzie ciężko to zrównać. No a talerzówka gdzieś tam ma te talerze i później jeszcze wałek idzie, także fajnie to wszystko wyjdzie i też po tym zaoranym, jak sobie tą talerzówką jedziemy, to jest git. No i też szerokość robocza jednak mówi sama za siebie, bo jest to najszersza maszyna, jaką mamy na gospodarstwie, nie ma żadnego agregatu, który by miał te cztery metry, dlatego te cztery i pół metrówka by była naprawdę dosyć dobrą sprawą dla nas. Teraz też, teraz też nie wiem jakieś, bo bym sobie najchętniej tamto porobił, ale dobra, pojeździmy sobie może od tamtej strony. Tutaj sobie zrobiliśmy jeden te, taki przejazd od środka.
A teraz sobie pojeździmy troszeczkę od tej strony, żeby... E, tutaj jest wapno, jakby ktoś nie wiedział, na tym polu e, sobie leży. Też pamiętajcie, żeby takie jeździć najlepiej w farmingu równo, żeby później wam nie wychodziło to jakoś na ukos. E, no też jest dosyć ładny kawałeczek tego pola. Ja nie wiem, czy to już załapało, że te pola są razem dwa, bo te landy, e, no tak czy siak te landy raczej nie pokażą się jako jeden kawałeczek, tylko te landy będą dalej osobno. Zresztą sami zobaczcie. No tak, są te dwa landy i dalej one są osobno, to nie połączy się, bo dalej będzie można to sprzedać oczywiście. Będziemy później musieli sobie zobaczyć, ile my mamy tutaj teraz powierzchni, bo tutaj obstawiam, że około dwóch hektarów. To nie no, dwa hektary to może przez... chociaż dwa hektary, jak tam było jeden chyba z czymś, to tutaj może i dwa hektary będą. Zaraz zobaczymy, jak wyjdziemy. Ale najprawdopodobniej będzie trzeba to po prostu dodać do siebie, żeby to była jakaś tam realna wartość. Mogłem sobie od razu przejechać o tak, ale to chyba sobie na końcu zrobimy, albo przynajmniej gdzieś tam pod koniec ten poprzeczniak. Miałem w planach zrobić dzisiaj parę pól, ale dzisiaj chyba odpalimy sobie live'a, to i tak coś tam podziałamy, żeby to było już mniej więcej przygotowane do odcinka, także agregatowanie dzisiaj, no dziś, dzisiaj dużo na live sobie po prostu pogramy na postępowym, w sumie wczoraj, bo ten film będzie w środę, ja to nagrywam sobie w poniedziałek, a w ponie... to źle mi to wychodzi, także ten film był jeszcze dwa dni wcześniej, dobra, bo dzisiaj w ogóle nie jest wtorek, dzisiaj jest poniedziałek, takie, takie jaja, się człowiek gubi już w tych tygodniach. <laughs> Serio, naprawdę, to jest takie, szybko, szybko to po prostu leci. Ale ładnie to wygląda, nie? Jak się robi taką czterometrówką, to po prostu to pole idzie szybciej, szybciej ci to ubywa, no nie? A jakbyśmy to robili tą, nie wiem, trzy metry czy tam dwa i pół metra o takiego kawałeczek, to by naprawdę bardzo, to bardzo było to czasochłonne i byśmy musieli tutaj poświęcić, nie wiem, żeby to pole zrobić, no, z trzymetrówką, z tam trzydzieści pięć czterdzieści minut pewnie by nam zeszło, takich prawdziwych minut, a nie farmingowych. No a tutaj mam wrażenie, że dwadzieścia pięć minut i najprawdopodobniej pole będzie zrobione. Ja sobie puszczę pracownika i zobaczymy sobie, jak wygląda sprawa z powierzchnią. zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, w sumie to jest dziewięćdziesiąt dziewięć hektara, ale to jest z landami, czyli no jak tutaj zaoraliśmy miedzę, to ja bym to liczył zero przecinek osiemdziesiąt, czyli tak osiemdziesiąt arów. Tak to powiedzmy, a tutaj? A tu jest jeden przecinek pięćdziesiąt pięć hektara i tutaj też liczyć tą jeszcze troszeczkę miedzę, bo tutaj tych krzaków doszło dużo, także jeden, liczyć jeden przecinek sześćdziesiąt plus osiemdziesiąt, no to mamy dwa czterdzieści. Czyli prawie, no, no tam trochę brakuje, ale dwa i pół hektara prawie mamy na tym polu. Także mówiłem, że około dwójki jest, a jest nawet ponad dwójkę i to tak dwa i pół prawie, no bo tam dwa czterysta czy tam, e, dwa pięćset to jest jedno i to samo. Tutaj jakby tutaj jeszcze chcieć to jeszcze bardziej powiększyć, no to najprawdopodobniej trzeba było iść albo w tamtym kierunku, ale z tego pola raczej też nie chcę robić takiego giganta, bo to później na takich dużych polach szerokich bardzo się tak mm, średnio gra. Wolałbym jednak iść w te pola takie dłuższe, e, które są po tamtej stronie i też je gdzieś tam bardziej łączyć, ale to zobaczycie. To jest moim zdaniem bardziej kwestia czasu, tylko chociaż ono też takie krótkie nie jest, bo jak jedziesz, no to odczuwasz jednak, że jedziesz po jakimś tam większym kawałeczku, prawda? Tu też nie było nic nawożone oprócz wapna, także to jest nawiezienie na zero procent. Wapno też nie nawozi, także za dużego efektu tutaj nie będziemy mieli jako tako. Złapie, złapało. To źle nam wyszło, bo tutaj będziemy musieli tylko teraz przejechać tak no, jedną trzecią kultywatora tego, może nawet i mniej. Ale tak to jest, jak się jeździ w to i z powrotem. Na razie sobie pojedziemy. Patrzcie, jakie tu ślady w ogóle zostają. Jak się wjedzie wapno, to białe ślady zostają w ogóle, bo to chyba ten mod robi tą robotę, tą e, Real Dirt Color czy coś takiego. Chyba to robi tą robotę, wiecie. Bo mi się zdaje, że oryginalnie czegoś takiego w farmingu nie ma, tylko po prostu jest zwykły brud. A tutaj nawet jak na łąkę wjeżdżacie z tym modem, no to macie coś takiego, że po prostu koła e, brudzą wam jakąś tam dany model na zielono, czy tam zostawiają właśnie zielone ślady, czy się mod brudzi na zielono. Tak samo pewnie jak po wapnie jeździcie, to mod wam się brudzi na biało. Tylko tyle, że ja tutaj gram akurat z wyłączonym brudzeniem, bo mi to nie jest potrzebne i też później trzeba myć te maszyny, także trzeba po prostu poświęcać na to więcej czasu, którego i tak mamy tak średnio w tym farmingu, bo mamy dosyć dużo roboty, żeby to wszystko wykonać się, wyrobić w czasie. Jak wiecie, te odcinki staram się dwa razy w tygodniu e, nagrywać z tej serii, dwa razy od nędzy. Jeszcze teraz to gospodarstwo po dziadku doszło, naprawdę e, tych serii jest bardzo, ale to bardzo dużo na kanale. Tak z pięć wyjdzie <laughs> najprawdopodobniej. E, I to nie koniec, bo teraz doszła seria top dziesięć, także ona też raz w tygodniu gdzieś tam będzie. Też mówiłem, żebyście napisali. O, patrzcie, widzicie? Mamy tutaj małe niedociągnięcie. Jeżeli chodzi o robotę, trzeba zrobić tak, tak, tak. Czekaj, żeby teraz dobrze było. Tylko na polach. Ja chcę zezwól na tworzenie pól. Ok. No i jest dziesiąta minuta filmu, a my mamy zrobione plus minus no z jakieś tam, nie wiem, jakbyśmy to mieli zrobione, to bym powiedział, że z jeden osiemdziesiąt hektara najprawdopodobniej by było już zrobione. Ale aktualnie na ten moment, to jak dojedziemy do końca, to może mamy z jeden hektar zrobiony, tak z pół pola.
Pół to w sumie wiecie, tam jeden dwadzieścia, ale tak około hektara, bo tutaj nawet chyba połówki nie ma, tak dokładnie patrząc. Mogę wam pokazać jeszcze zaraz, jak wygląda sprawa z tamtymi polami, tym jednym, co sobie kupiłem. Jak wygląda oczywiście tam przebieg tych prac nad nim, bo tam jest oczywiście koszone. Od razu belki na raz zbierałem, od razu wszystko robiłem. Wszystko, kompletnie wszystko, żeby to pole było idealnie czyste i przygotowane już pod wjechanie talerzówką, bo ja też tamtego pola raczej wątpię, że będę agregatował, no bo tam obornik żaden nie pójdzie, także też gnojówka nie pójdzie, nawóz też oczywiście na ściernisko nie będzie szedł, także po prostu jak pojedziemy sobie talerzówką, to nie dość, że to szybciej idzie, ciągnik się mniej męczy, bo ten, ta maszyna nie potrzebuje nie wiadomo jakiej mocy, ale też i talerzówki są dużo, dużo fajniejsze i dużo, dużo większe tutaj w farmingu, co też możemy zaraz zobaczyć, także niech sobie pracownik tutaj robi. A ja wam pokażę talerzówki właśnie. E, mamy brony talerzowe. I teraz tak, e, czy tutaj ja to mam dodane? To jest oczywiście czterometrówka, to jest to samo, sto pięćdziesiąt koni. E, I mamy tą czterometrówkę, tylko tutaj sto koni trzeba mieć, a tu jest coś fajnego, bo to jest pięć metrów e, z maj, e, talerzówka, sto czterdzieści koni potrzebuje ciągnik i coś takiego najprawdopodobniej sobie kupimy. E, tylko trzeba nam jeszcze tak, no, dwadzieścia koni więcej, żeby miał ciągnik. E, tu już są sześciometrowe, to już jest dosyć porządne. Tutaj mamy sto siedemdziesiąt koni, pięciometrówkę, e, także też no to już jest dosyć większa maszyna, jakbyśmy tam mieli kiedyś jakieś John Deere albo coś takiego, mm, to można się w to pchać, ale na chwilę obecną jednak, jednak bym powiedział, że nie. Pięciometrówka też od Agromasza, to jest oryginalna maszyna, ale mimo wszystko w dalszym ciągu wygląda fajnie, ale raczej bym wolał tego z Maja, bo tutaj bardziej tak wiecie, idziemy w te starsze maszynki niż tylko i wyłącznie w te nowsze. E, pracownik sobie tutaj robi. Ja wam pokażę teraz mniej więcej, jak wygląda sprawa tutaj. E, oczywiście klasik sobie kosi, tego pola nam zostało już tylko i wyłącznie parę przejazdów. E, tutaj oczywiście mm, Ursusem sobie zbieramy belki, równie dobrze możemy tych belek parę od razu sobie przynieść. No a przy każdym wyjściu z gry to się kasuje i trzeba oczywiście uruchamiać to na nowo. E, weźmy sobie U. Tylko ciekawe, czy tamte inne ustawienia też się skasowały, czy też nie. Ja sobie belki oczywiście noszę rękami, bo jest to no, dużo wygodniejsze, nie oszukujmy się, ale jeśli mieli turem, to wszystko, chociaż te tury są teraz z Autoload też, że te belki same z siebie się ładują na tego tura i później sobie ładujesz na przyczepę, także jak masz taki zestaw, że to i to sobie ładujesz automatycznie, to jest naprawdę wygodnie. No i tych belek, tak jak mówiłem, dojdzie nam też przyczepę drugą kupiłem sobie na live'ach, bo to też e, koszty są takowej przyczepy dosyć małe. Weźmy sobie jeszcze, zróbmy tutaj aktualnie belkę, bo najprawdopodobniej nam wyjdzie jeszcze jedna, jak dojedziemy do końca. A może i nie, ale nieważne, pojedziemy sobie, albo w sumie wiecie co, tak czy siak będę musiał to odpinać, żeby sobie polecieć tutaj, dlatego sobie weźmiemy tym klasem.
Po prostu pojedziemy i wysypiemy do przyczepy. Tutaj mamy chyba około siedem, siedem osiemset, także tu będzie cała przyczepa. I ten klas, jak widzicie, to jest raz, dwa, trzy, trzy i pół przejazdu, to jest cały zbiornik. No tutaj będzie troszeczkę więcej, bo tutaj mamy praktycznie pół przejazdu tam i tego wątpię, że na trzy nam wykosi. E, także niestety, ale to wszystko się nie zmieści. Po prostu będziemy musieli sobie resztki zostawić. No też z tymi przyczepami to raczej będzie długa droga, bo tutaj mamy aż trzy przyczepy podczepione. E, także obstawiam, że troszeczkę niestety nam e, zejdzie, żeby tam dojechać sobie na gospodarstwo. Dobra, tą belkę jak idziemy, to sobie po drodze możemy wziąć. I ciągnikiem od razu sobie podjedziemy, zobaczymy jak sześćdziesiątka sobie da radę z tymi belkami. Bo trochę ich tutaj jest. Jest tak dokładnie już, a nie pokazuję. Ale mamy chyba tutaj po czternaście, tak? Bo tu jest osiem plus sześć, tak, po czternaście belek. Jedzie? No jako, jak, jakoś tam jedzie. <laughs> Ta sześćdziesiątka, na pewno, na pewno ma problemy, no ale... Katowanie sześćdziesiątki. Ursus C trzysta sześćdziesiąt kontra belki. Chyba to też to w tytule trzeba umieścić. Tutaj tak naprawdę to to i to robiliśmy tą talerzówką. Trzeba będzie jakąś fajną tutaj miniaturkę ogarnąć, żeby ta sześćdziesiątka też oczywiście była na tej miniaturce. Dobra, tutaj mamy, powiem wam, że już resztki praktycznie, bo... Oj, chyba to już na gospodarstwo sobie już dzisiaj nie będziemy nawet jechać, tylko ja sobie to skończę wszystko na live'ie. Bo tutaj mamy dwie belki, trzeba jeszcze tutaj poprasować dosyć dużo, a dzisiaj miał być odcinek stricte z... Aha, czemu one się tak ten... Co jest? Dobra, ułożyły się już normalnie, ale nie wiem czemu, bo coś musiało być z rozładunkiem chyba związanego, że one się same z siebie po prostu chciały już wyładowywać. Dobra, jedziemy sobie na tamto, chociaż tutaj i tak będę jechał zaraz, także sobie możemy dalej to za chwilę prasować. Tylko ja sobie wezmę, zobaczę jak ten pracownik, dobra, dobrze on działa. A tutaj kombajnem, tak jak mówiłem, zostało nam coś jeszcze? Nie, idealnie siedem osiemset i chyba ta przyczepa ma też idealnie właśnie siedem osiemset pojemności. Tutaj z tych belek to obstawiam, że jeszcze nam dwie takie następne przyczepy wyjdą, bo trochę tych beleczek jest tutaj, szczególnie, że jeszcze są dwie, tam zaraz wyjdzie kolejna trzecia i mamy e, całe już no, dwie kolejne przyczepy po prostu belek, jak sami widzicie. To szkoda, że pracownika nie da się zatrudnić e, tak, żeby on e, sam prasował, bo tutaj te przejazdy są jakoś tak, no farming tego nie czyta tak jakby, że pracownik może sam to robić. Dobra, my sobie tutaj zwalniamy pracownika i robimy już sami. Co się stało z tym?
W ogóle ten pracownik też źle jeździ trochę, bo tutaj albo chyba może i dobrze. Ale na pewno ten agregat jest już za bardzo zniszczony. No to, to co ta gra pro-, po prostu preferuje nam, no to są zniszczenia takie no nierealne, no bo farba nie schodzi w takim tempie. Rozumiem, żeby on się zabrudził, czy tam miał jakieś tam, nie wiem, węże powyginane, jak się coś przywali, czy coś takiego. No ale to, co się dzieje, jeżeli chodzi o ten agregat pod względem wyglądowym, no to to jest naprawdę tragedia. Mogliby to w końcu poprawić w farmingu na przykład dwadzieścia jeden, no w końcu to też niedawno doszło do farminga, ale doszło to i słabo to wygląda. To psucie się maszyn jest naprawdę słabe. Może dużo osób to chciało, ale nie na takiej zasadzie jak farming to przygotował, że po prostu lakier ci schodzi i tak naprawdę nic więcej się nie dzieje oprócz tego, że ci zejdzie ten lakier. Bo można to oczywiście naprawiać, ale to... Aha, czyli ja nawet tego naprawić nie mogę. O, tu stan zużycia jest naprawdę mały. Jest mega mały stan zużycia, tylko tyle, że coś tutaj się stało. Albo się coś zbagowało. Albo po prostu to musi być odczepione, no bo to... To w ogóle tekstury mi uciekły z tego. <laughs> Ja nie, nie mogę tego naprawić, czajcie? I co teraz? Co z takim czymś robić, jeżeli nie mogę naprawić tej maszyny? Przecież to miniaturka mi brzydka wyjdzie, o, z takim zdjęciem po prostu szarym, zwykłym. Naprawdę, lipa. A liczyłem, że to jakoś fajnie wyjdzie. Dobra, przejedziemy sobie jeden, no tako zrobimy już poprzeczniak. Tutaj leci, znaczy no poprzeczniak, poprzeczniak agregatem. Tak to się nie nazywa, ale wiecie, pojedziemy sobie tak bardziej wszerz pola teraz, a nie wzdłuż. Żeby tutaj się nie kręcić później. I <laughs> no, naprawdę mi to troszeczkę przeszkadza, że to ma taki, a nie inny wygląd, bo trzeba, nie wiem, jechać naprawić to do mechanika chyba, żeby po prostu to działało i wyglądało. No ale też zrobiliśmy może to plus minus około hektara i to się zniszczyło, no kolorystycznie całkowicie, no wy, tak wiecie, sama funkcja niszczenia, no to to może nie jest na maksa zniszczone, ale kolorystycznie no to tak farba znikła po prostu. Tekstury zniknęły. No może nie, nie tylko do końca tekstury, bo to nie jest takie typowo białe, tylko bardziej takie mm, pod kolor właśnie takiego czegoś srebrnego, jakby taki metal. Ale tak czy siak, no wygląda to po prostu e, brzydko, tragicznie i nie powinno się e, coś takiego dziać, no ale niestety to jest, to jest farming, no, te, tego nie zrozumiesz. Dobra, a w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Ja sobie to wszystko już pokończę robić na streamie. Widzimy się w kolejnym odcinku mnie na kanale i na razie.